Siema. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie zbierać głównie kasety V H S. Czemu V H S? Bo jak przed chwilą sprawdziłem, one prawdopodobnie dają najwięcej kasy, e, z tych wszystkich collectiblesów, tych rzeczy do zebrania. Nie wiem, ale po prostu tak sprawdziłem. Tak udało mi się sprawdzić, że dają one najwięcej kasy. A teraz kasa jest bardzo potrzebna, żeby sobie zupgrade'ować w końcu bronię. Praktycznie, że na maksa, na maksimum. Nie wiem, co jest z tą kominiarą, jakieś dziwna jest. Dobra, mniejsza z tym, w każdym bądź razie przechodzimy do gry. Także siemanko, witajcie w mojej gierce. Mamy w ogóle już dwudziesty czwarty poziom. Eee, to jest bar plus. A, czyli za dwudziesty czwarty poziom dostajemy więcej ten. O, regen-, regeneruje się siedemdziesiąt pięć procent szybciej. A tu reduce damage taken from explosion by pięćdziesiąt procent. A tu co jest? O. No to za niedługo takim tempem, nawet nie przechodząc fabuły, że tak to ujmę, będziemy mieć <clears throat> e, te. Jak to się mówi? Będziemy mieć wszystkie... E, bo-, Boże, będziemy mieć trzydziesty level, nie? Dobra, ja sobie zaznaczę wszystkie te V H S tapesy. Pójdźmy do tej. I co? Zbierajmy. Mam nadzieję, że dobrze sprawdziłem i że V H S dają najwięcej kasy, ale jeśli nie, no to ogarnie się to na spokojnie. O, kaska. E, myślę, że tutaj tak pod koniec... O, wiecie co? Mam zajebisty pomysł. Zrobimy sobie tak, że <clears throat> pod koniec, jak już zbiorę wszystkie te, e, V H S-y, to poczytamy je sobie. Tak chronologicznie. Wiecie o co be, nie? O, darmowa kaska. Witam panowie naukowcy. Ja tu tylko po V H S-y przyszedłem. <laughs> E, nie wiem, czy opłaca się zabijać te zwierzęta. One ma strasznie mało kasy dają. Dobra, refill ammo. Mamy kolejny V H S, więc je... <coughs> Kurwa. Dobra, to tego sobie akurat zbiorę. No, strasznie mało kasy dają. Nieopłacalny biznes. Także te V H S-y sobie poczytamy już pod koniec, jak już zbiorę wszystkie. Tutaj chyba nie było, nie? Nie, nie było. Tutaj jest jakiś V H S-ik, więc tutaj sobie polećmy. I where he is? V H S. Mm, tutaj gdzieś.
Dobra, także pod koniec sobie poczytamy na spokojnie, o czym one są, czy może tu jest jakiś głębszy lore i tak dalej, bo wiecie, przeczytamy akurat coś, co jeszcze na przykład nie odkryliśmy tak jakby drugiej części tego V H S u. No i wiecie, nam się popierdoli później i tyle z tego będzie, kurwa. Dobra. Mm, jakiś najsensowniejszy dojazd? Myślę, że stąd by był chyba. Będzie tu samochód? Jest. Także pojedźmy sobie samochodem, bo będzie tak w sumie chyba najlepiej, no osiemset metrów. Ani blisko, ani daleko. Ale lepiej jednak z samochodem niż na nogach. Mam nadzieję, że ten T-Rex się odpierdoli ode mnie. Boże, T-Rex. Yy... Jak on kurwa miał? Blood Dragon. Yy... A nie, to telewizor. Myślałem, że kolejny V H S-ik. No i kurwa, nie przyjrzałem się w ogóle, ile te V H S-y dają. Serio, nie przyjrzałem się. Mam nadzieję, że nie rozjechałem nikogo ważnego. O. Wypierdalaj ode mnie. Ale w sumie chętnie sobie pozbieram, bo tutaj jest dużo gotówki chodzącej, że tak to ujmę. Ten moment, kiedy <clears throat> wrogów uważasz za gotówkę. A nawet nie za ludzi, czy za cyborgo ludzi, czy za cokolwiek. Po prostu za gotówkę, kurwa. Hmm. To jest wyższy poziom zniewagi. Dobra, lecymy. Wsium. O kurwa. Bożech przyjebał. Spierdalaj. O Jezus. Ej, idźcie stąd. Spierdolić się, kurwo, jeden z drugim. <laughs> Jeszcze faka pokazałem, a chciałem mu z noża walnąć. Dla pewności. I mamy już tysiąc dwieście kasy. To ile to w końcu daje ten V H S? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Bo z tego co widziałem, to jest to rzecz, która daje najwięcej kasy.
Z tego co zauważyłem przynajmniej. Kredytsy, kredytsy. Okej. Where is ten V H S? Tu jest V H S-ik. Ile on daje? Będzie gdzieś pisać? Co on w ogóle gotówki nie daje? What? Twój stary się nadział o płot? Co jest do kurwy? Dobra, nieważne, pojedźmy sobie do tej... A, kurwa, V H S, a mi się pojebało z telewizorami, czy z czymś jeszcze innym? Nie pamiętam już, z czym mi się popierdoliło, ale w każdym bądź razie mniejsza o to. Z jakąś znajdźką inną mi się popierdoliło. Już sam nie wiem, kurwa, z czym, nie? Sam już nie wiem, z czym mi się to do końca <laughs> popierdoliło, ale serio, myślałem, że właśnie V H S dają kasę, a nie, po prostu dają znajdźki, że tak to ujmę. Eee, my już zebraliśmy trzy V H S-y, czy teraz będzie trzeci? Bo jeśli teraz będzie trzeci, to... Hmm. Też nam się odblokuje jakieś gówno. I później będzie chyba za sześć V H S-ów? Następne, albo za dziewięć? Nie pamiętam. Ammo, gotowencja, proszę bardzo. O Boże, jak ktoś mnie tu rozpieszcza. Ty, no za V H S-y nie dostajemy jednak kasy. Coś mi się ujebało na bani. Szkoda, że nie dostajemy, ale... W tych miejscach to i tak jest zazwyczaj trochę kasy, więc... No jedno to wychodzi. E, ja bym zrobił tak. Pojedźmy sobie tu, tym samochodzikiem i pojedziemy sobie też tym samochodzikiem albo innym. To wszystko zależy, e, do innego miejsca. Tylko jakby się tutaj cywilizowanie dost-, kurwa mać, dostać. Spróbuję tędy. No dobra, w miarę cywilizowanie, że tak to ujmę. O nie, tu woda! Okej. Nieważne. Ale mamy skok w ogóle jakiś polepszony, ty. Mam wrażenie, że wyżej skacze, kurwa. Ech, nie wiem. I w ogóle, czy przypadkiem nam się sprint też nie kończy? Ogólnie stamina? Chyba nam się stamina też nie kończy. Kurwa, ale się świeci. Hm.
Wow, dwóch za jednym? Nie wiem. Być może. Dobra. Będzie tu gotowa? Nie ma. To spierdal... Odsuń się! Spierdalam stąd. Tutaj zapewne też coś jest, ale ja sobie wyłączyłem te wszystkie znaczniki. Ta, telewizor pewnie jakiś. A nie! Nic tu po prostu nie ma. Tylko telewizory są, ale puste tak jakby. Buch, to nieźle. Ale są tu jakieś ruiny. Ciekawe dosyć. Nie wiem, dobra, to jest ten V H S tutaj. Widzę, że jest samochodzik obok, to sobie pojedziemy tam do kolejnego V H S-iku. V H S-u? V H S-a? Gr-, Grenade. Ammo. V H S-ik. To się uleczmy. Blast Pants. New skill. Bad breed. O kurwa. Złe rozmnożenie, coś w tym stylu. Bo breed to jest rozmnażać. Nie wiem, czy chcę to czytać, ani kurwa tłumaczyć. Ale mniejsza o to. Już wystarczy to, że tytuł przetłumaczyłem. Dobra, pojedźmy sobie tą nieautoryzowaną ścieżką, że tak to ujmę. Hmm. To jest kolejny V H S? Czy coś innego? Nie, to był chyba list i skrzynka. Yy, Boże, telewizor. Yy, a Jezus. Kolejna woda. Aha, wjebałem się na placówkę jakąś. Nieźle, nieźle. Uff. Zajebiste kamienie. Dobra, nieważne. Ej, tu kiedyś woda, kurwa, taka była? Czy jest po prostu w tej grze odpływ i przypływ? Raczej wątpię, że jest coś takiego jak odpływ i przypływ.
No longer the head of the class.
Właśnie on był na żółto zaznaczony, ale nie był ten taki mołotowiarz. To nie był ten, w sensie to nie był ten mołotowiarz.
That's the
Jakiś chyba wyższy rangą po prostu, nie? Bo już nawet nie mamy tych zadań, yy, bo wszystkie zrobiliśmy. Było to coś jeszcze? Aha. Hm. Teraz możemy wziąć. Nice. Dobra, weźmy sobie ten. Jakby co to tytuły piszą w lewym górnym. Tam gdzie Reward teraz. Born, Born to Dance. I to jest kurwa generalnie dwuznaczne. Mianowicie urodzony do tańca, jak i Może też poniekąd urodzony w tańcu, albo i płonąc w tańcu, coś w tym stylu. Bo born, jako burn na przykład, czyli że płonąć. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Zresztą później przeczytamy to wszystko, więc się dowiemy na spokojnie, o chuj tutaj z tym wszystkim chodzi. Dobra, cofnijmy się tutaj. Po V H S-ika. Dobrze, że sobie jednak wyłączyłem te wszystkie kurwa ła, telewizory, bo by mi się pierdoliło później. Co jest co, a co jest nie. A można to pośmiertnie ten? Nie da się niestety. Szkoda, że się nie da pośmiertnie tego zdetonować, bo można byłoby ich wykorzystać jako pułapki. Lotnia. Zjadę sobie, znaczy zlecę sobie lotnią. Bo jeszcze w tej grze chyba nie leciałem nią. A nie, lecia-, leciałem, przepraszam. Leciałem w drugim odcinku bodajże.
It was a shot in the dark.
Ciekawe, że oni kurwa praktycznie ochraniają tych V H S-ów, bo to już jest kolejna placówka, w której kurwa widzę jakiś tych.
Time to put your heart.
Gdzie jest ten kurwa dragon? Niech się zluruje tam na dziki czy jakieś inne gówno. Byle żeby nie na mnie. A, tu, aha, dobra, to jest te pole tak czy siak, więc okej. Okay. Na spokojnie, tam tego ograbiłem? Chyba tak. Dobra, kolejny V H S. Mm, granat. I tysiąc expa dostajemy w ogóle. Za każdy ten, nie? Hmm, ciekawe. You have the right to die. Masz prawo do śmierci, coś w tym stylu. Dobra, czy jeszcze jest gdzieś tutaj? Jest. Tutaj, V H S. Ile my już ich mamy? Zaraz się dowiemy, jak zbierzemy ten V H S. Yy, trzy? A, dobra, nie, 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 nie. To nie jest ilość, tylko dziesięć na dwanaście. To jeszcze dwa nam zostały, ty kurwa. Ej, co jest? Dobra, no to robimy kolejny. W takim razie. I nam zostaje, ała, ostatni. Uuu, mam ale... Tędy nie zejdę. Tędy też nie. To trzeba jakimś... O, tutaj chyba jest? Nie, tędy też nie. Kurwa, gdzie były te podziemia? Nie pierdol, że to jest tutaj na zewnątrz.
Go get it.
Idź, nie chcę z tobą walczyć. Dobra. Coś tu będzie? Nie. Mamy jedenasty z dwunastu. Hard Labor. The Seduction of Dale. No, przeczytamy sobie, jak zbiorę wszystkie, to sobie przeczytamy je na spokojnie. Tutaj jest ostatni V H S, prawdopodobnie ostatni, jeśli się nie mylę. A raczej się nie mylę. E, także okej, dwieście metrów, to na spokojnie. Co oni kurwa robią u bramy? Wróg u bram. Raz, dwa, trzy, wykurwiasz ty i ty. Śmieciu. Kurwa no. Hmm. Jak ja mam się tu dostać? A, dobra, zresztą tam ścieżka gdzieś była. No tutaj jest. Ja pierdolę, ale naprawdę jestem kurwa. Czasem to ja kurwa nie myślę.
He's heading to his grave.
Coś tu było? Nie wiem. Być może. Ale tak jak mówię, nie wiem.
Another broken heart.
Ta. Kurwa, wszyscy coś tu połamane serca mają jakieś. Znaczy złamane. Dobra. siedem. Będzie to dwanaście na dwanaście. Tak, tak. Max, max. Czyli za, dwa, za dwanaście jednak tych kasetek mamy. Znaczy V, y, kaset V H S mamy. Więc dobra, ja bym się cofnął gdzieś może... W ogóle ja bym sobie na legendzie oznaczył to wszystko i zobaczył, gdzie co jest i tam się najwyżej cofnął. Kurwa, to może się zajmiemy listami w następnym odcinku, bo ich jest kurwa mniej. To ja się tutaj cofnę, sobie oznaczę przy okazji i poczytamy sobie to wszystko. Raczej zobaczymy po prostu, yy, o chuj tutaj chodzi. Sobie zapiszę gierkę. Tak w razie W. Collectibles. V H S. Pierwszy. Yy, drugi. You have the right to die. A to po prostu opowiada o filmach, tak? Ale nie wiem, czy to coś wnosi do fabuły. Chyba nie. Po prostu opowiada... Aha. W razie co, jakbym za szybko najwyżej leciał pomiędzy tymi, pomiędzy tymi V H S-ami, to możecie sobie po prostu Cze- yy, na, najpierw to powiem, to możecie sobie po prostu spauzować, nie? Ja pierdolę, nie wiem, dziwne strasznie. Niektóre są naprawdę strasznie dziwne jakieś. Ciekawe. Draw me to death. Utop mnie na śmierć. Mm. Ja pierdolę, to jest... Nie wiem, albo mam jakieś błędne skojarzenie, bo przeczytałem dosłownie lekki kawałek, albo to jest po prostu parodia Dirty Dance z Patrickiem Swayze.
Patrick Swayze nie wyraził zgody na użycie swojego nazwiska w tym filmie.
Znaczy na pewno to są jakieś, wiecie, nawiązania do na naszych filmów, nie? Z naszej rzeczywistości. O kurwa. Ej, ciekawe. Boiled egg. Ej, no kurwa, niektóre te to coś, coś mi mówią. Takie typowe, kurwa, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, jeśli chodzi o filmy, nawet siedemdziesiąte niektóre bym podejrzewał. Bez kitu, no. O. Dwójka. Ej, podejrzanie normalnie brzmią te niektóre filmy, jak na tą grę. Popularity Camp. Hmm. Ciekawe, kurwa. Szczerze mówiąc, ciekawa koncepcja. E, a ile tego mamy? Tutaj jest dziesięć, a tego jest... Ło kurwa, trzydzieści dwa. Więc następnym razem chyba zrobimy sobie notatki, tak myślę. Bo jest tego troszkę mniej. Także co? Dzisiejszy odcinek będzie dość krótki, myślę. Ale serio, kurwa, będzie w chuj krótki. Nie chcę tego tak zostawiać, więc może kupię, żeby nie było, kupię jakieś ulepszenie. Żeby nie było, że kurwa nic nie robię i siedzę na dupie. Yy... Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Max, ok. Ja myślałem, że bandoliera mam, a nie mam. Fire rounds. Kurwa, to byłoby dojebane. A może byśmy kobrę od... Semi-auto upgrade? Kurwa, zastanawiam się. A co to jest ten bandolier? Co to kurwa zmienia? Mobilność. Ale to w ogóle A J M, jak to wygląda, ty. Nie wiem, pojebane. Yy, w każdym bądź razie... Może to bym kupił, bo to jest najtańsze, że tak to ujmę. I... Ale chodzi mi o to, żeby zobaczyć sto osiemdziesiąt. Kupmy amunicję na fulla. I zobaczmy, ile tak naprawdę będzie w tym Fazertronie. sto osiemdziesiąt na sto dwadzieścia. Okej. Tutaj też możemy mieć więcej ammo. sześć. Miny. O kurwa, nie wiedziałem nawet, że mamy miny. Pokaż mi te miny. Chcę sobie poczytać o nich.
No, ktokolwiek je stworzył, jest chujem, kutasem, złamasem, coś w tym stylu. Ale w skrócie mówiąc chujem. Dobra, w każdym bądź razie ja bym sobie tutaj zapisał. W następnym filmie zrobimy sobie... Kurwa, czemu mi ciągle wychodzi? W następnym filmie zrobimy sobie e, wszystkie te listy. O. Wszystkie, wszystkie listy sobie zrobimy. Także jeżeli wam się spodobał ten odcinek, faktycznie krótki, ale jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, możecie zostawić łapę w górę i suba z dzwonem. Pojebałem się, ale trudno. Możecie wbijać też do mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.